Cześć, witajcie, ja jestem lilnew T V, witam was w kolejnym poradniku, tym razem odnośnie Adobe Premiere Pro i dzisiaj pokażę wam, jak uzyskać efekt e, wideo w tekście. Także zaczynamy. E, Pierwsze, co musimy zrobić, to utworzyć nasz tekst, a robimy to tak, że przechodzimy do Title, New Title, Default Style. Mm, polecam tutaj wybrać e, rozmiar taki, jak ma mieć nasze wideo, albo no jak chcecie <laughs> zresztą. Ja tylko wam tak radzę. Ok, e, klikamy na literkę T. Mm, wybieramy sobie jakąś czcionkę, obojętnie jaką. Ja sobie dla przykładu wybiorę tą. Napiszę tutaj na przykład mm, nowy. Mm, powiększę sobie go tak troszkę. Opa. Mm, ustawię na środku. Hops. Ok. E, następnym krokiem jest zduplikowanie e, warstwy z tekstem, czyli klikamy prawym na ten tekst, duplicate. Teraz klikamy dwa razy na skopiowany tekst i w polu fill, fill type e, ustawiamy na ghost i e, outer strokes tutaj tak będzie, o. Klikacie add, color white i możemy to zamknąć. Jeszcze sobie zimportuję mój film, który będzie e, tutaj ważny, także o, to chyba tutaj. Mm, Okej. E, zduplikowaną warstwę z tekstem przenosimy na e, ścieżkę wideo jeden. Mm, I normalny tekst przenosimy na, na ścieżkę wideo trzy. Teraz e, przenosimy nasz film na ścieżkę wideo dwa. Może go sobie skrócę w sumie. Usunę ten dźwięk, bo może się coś przyczepić o prawa autorskie albo coś w tym stylu. Ok, tutaj musimy zrobić lekkie cięcie. I teraz, gdy już mamy przeciągnięte te wszystkie nasze warstwy, tak jak ja tutaj pokazałem, tutaj w efektach wyszukujemy efekt track matte key, tu nam się pokaże. No, matte key to jest ten efekt tutaj i przeciągamy go na e, nasz film z, z obrazem.
Przechodzimy do Effect Controls i z pola Matte Matte wybieramy opcję Wideo trzy. I tym sposobem uzyskaliśmy efekt wideo w tekście. Jak widzicie. Opa. Całkiem spoko to, to wygląda, a miałem już trochę pytań o ten efekt, także cóż, zrobiłem poradnik. <laughs> No i tyle. Jeżeli chcecie więcej poradników, e, napiszcie w komentarzu i postawcie łapkę w górę, bo to e, motywuje i to bardzo do tworzenia innych filmów. Także to tyle. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.